To są Fakty po południu. Joanna Kryńska, witam i zapraszam Państwa. Zobaczmy najważniejsze wydarzenia dzisiejszego dnia. Prezydent Andrzej Duda oficjalnie otworzył kanał żeglugowy przez Mierzeję Wiślaną. Mówił o wielkiej inwestycji, zwycięstwie Polski i patriotów. Ten pierwszy etap inwestycji już kosztował blisko 2 miliardy złotych, ale to jeszcze nie koniec. Kanał zatrzymuje się kilometr przed portem. W tle słychać też apel władz Elbląga do rządu o pogłębienie 900 metrów toru do portu. O szczegółach Katarzyna Czupryńska-Chabros. W faktach po południu oczekujące samorządy nadal bez pieniędzy na dodatki węglowe. Wsparcie obiecano, wnioski zostały złożone, ale finansowej pomocy nadal nie ma. Rybnik, Łódź czy Biała Podlaska, wszędzie kłopot jest ten sam. Gminy czekają, a ludziom kończy się cierpliwość. Katarzyna Kowalska. Dziś 83. rocznica sowieckiej napaści na Polskę. Oddajemy hołd milionom Polaków, którzy zginęli na skutek rosyjskiej napaści w tamtym straszliwym wrześniu 1939 roku, mówił dziś prezydent. Andrzej Duda złożył kwiaty pod pomnikiem w hołdzie zesłańcom Sybiru w Gdyni. To wojenna zbrodnia, która musi zostać rozliczona, a winni jej popełnienia muszą ponieść za nią odpowiedzialność. W tym tonie na wieść o kolejnych masowych grobach znajdowanych w Iziumie i okolicy reaguje prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski i społeczność międzynarodowa. Zbadanie sprawy zapowiada również Biuro Praw Człowieka ONZ. To nie pierwsze takie bolesne odkrycie. Masowe groby i dowody rosyjskich zbrodni wojennych wcześniej znaleziono w Borodziance, Buczy czy Mariupolu. Paweł Laskosz. Przy królowej Elżbiecie II czuwały dzieci, będą wnuki. Tłumy ciągną do Westminsteru, by choć na chwilę zatrzymać się przy trumnie i oddać hołd ukochanej królowej. Uroczystości pogrzebowe królowej Elżbiety II odbędą się w poniedziałek. Swój udział w nich potwierdzają przywódcy i koronowane głowy państw z całego świata. Joanna Stępień.